Cześć wodniki, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Kochani, z góry przepraszam za jakieś moje, słuchajcie, błędy językowe, za nadużywanie zdrobnień i za zacinanie się. Słuchajcie, kochani, mieszkam za granicą od prawie 20 lat, więc staram się jak najbardziej wypowiadać ładniej. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie mi to, słuchajcie, lepiej szło. Zatem, słuchajcie, proszę o cierpliwość, ok? Dzięki, wodniki. Kochani, robimy sobie dzisiaj tygodniówkę na nowy tydzień, tydzień 20, od 15 do 21 maja 2023. I wodniki, zobaczymy sobie, jaka jest energia główna dla Was na nowy tydzień. Zobaczymy, co idzie do przyszłości, zobaczymy, co jest Waszym wyzwaniem na nowy tydzień. Zobaczymy, jak Wy sobie z tym poradzicie, jaka będzie Wasza energia pod koniec tygodnia. Sprawdzimy niespodziankę i zobaczymy, jaka jest rada bądź wynik. Także widzicie, wodniki, robię taką lekką zmianę w formacie, dobra? Ok, talie są, główna, już kończę tutaj tasować dla Was, dopowiadająca już przetasowana, już czeka, już czeka. Zatem, wodniki kochane, jaka jest Wasza energia główna na nowy tydzień, tydzień 20, od 15 do 21 maja 2023. Ok. Energia główna to 5 buław, słuchajcie, ktoś tak miał, <laughs> jakiś inny, nie pamiętam. 5 buław, słuchajcie, energia główna, mówi mi to o tym, a tu mamy ósemkę mieczy, 8 mieczy. Mówi mi to o tym, słuchajcie, kochani, że dobra, pierwsza wiadomość jest taka, że jakiś wodnik będzie gdzieś wybierał się w jakąś podróż, ok? I tak może być, że będziecie jechali, słuchajcie, środkami transportu, komunikacji miejskiej, może właśnie autobusem, może pociągiem, bądź samolotem, słuchajcie, będziecie w miejscu, gdzie będzie dużo ludzi, ale też tak może być, słuchajcie, kochane wodniki, że będziecie oglądali jakieś zawody sportowe, bądź będziecie w nich uczestniczyć. Też tak może być, słuchajcie, kochane wodniki, że ktoś z Was może będzie miał jakąś rozmowę kwalifikacyjną w tym tygodniu o nową pracę, bądź słuchajcie, właśnie może być rozmowa kwalifikacyjna, nie będziecie wiedzieli, jaki będzie wynik przy tej ósemce mieczy tutaj, ale też tak może być, wodniki, że ktoś bądź Wy będziecie się z kimś, słuchajcie, że Wy będziecie z kimś rywalizować właśnie, że może też tak być, że będziecie z kimś może dyskutować, może jakoś będziecie się kłócić, ale to jest wszystko po to, żebyście Wy zrozumieli, słuchajcie, prawdę, żeby prawda do Was doszła, wodniki. Też tak może być przy tej piątce buław, słuchajcie, bo że nikt tutaj nie wygrywa, <laughs> ponieważ przy piątce buław Wszyscy są tak samo ważni i równi i nikt nie jest lepszy przy piątce buław. Także może to być taka sytuacja. Też tak może być, wodniki, że chodzi tutaj o jakieś sprawy zdrowotne, że może ktoś z Was, może jakieś przeziębienie Was złapać, także słuchajcie, nie siedzimy nie siedźmy w przeciągu w przyszłym tygodniu, bo może coś nas spotkać. Generalnie, słuchajcie, piątka buław mówi o tym, że będzie się dużo działo w naszym życiu w przyszłym tygodniu. Także wodniki, bądźcie gotowi na to. Dobra, co idzie do przyszłości, bądź co z przyszłości może na Was wpływać jeszcze? Co może na Was wpływać jeszcze? Też tak może być w tym tygodniu, że wodnik będzie dociekał prawdy w Waszej sprawie. Będziecie, słuchajcie, czekali na jakieś informacje o Waszej sprawie, będziecie się zastanawiali, czy co zrobić z różnymi strzępkami, powiedzmy, informacji przychodzącymi do Was. Rada jest taka, od razu widzę przy tej piątce buław i ósemce tam u spodu, żeby uwierzyć w siebie i uwierzyć w swoją moc, wodniki. Okay? To jest taka główna rada. Ok, wodniki, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Wodniki, cztery buławy. Myślę, że to nie idzie do przeszłości. Te czwórki zazwyczaj nie idą, one jeszcze są. <laughs> I diabeł. Kochane, kochane wodniki, myślę, że Wy po pierwsze, sytuacja związana z domem, naprawą sytuacji domowej jeszcze nie idzie w zapomnienie w tym tygodniu. Myślę, że jesteście nadal pod wpływem tego. Może tak było, że ktoś z Was w domu doszło w domu u Was doszło do jakiejś scysji. To może być taki dom rodzinny, ale też, słuchajcie, miejscem pracy też tak może być. Doszło do scysji, może doszło, słuchajcie, na temat do kłótni, może do jakichś tam, słuchajcie, rozmów, na tematy jakichś używek, może na tematy jakichś niezdrowych zachowań i generalnie też mogło chodzić tutaj o kasę. Że może, słuchajcie, brakowało Wam kasy, bądź brakuje Wam kasy, bądź chcecie więcej kasy, żeby, słuchajcie, robić jakiś remont domu, bądź żeby, słuchajcie, sprzedać dom, bądź kupić jakiś inny, lepszy, coś zamienić, coś może fajnego kupić do tego domu, ale generalnie ja myślę, że Wy jesteście, słuchajcie, pod wpływem tej czwórki buław, czyli, słuchajcie, tej energii budowania stabilizacji w domu. I też, słuchajcie, czwórka buław to jest to miejsce, gdzie my się dobrze czujemy, gdzie my się czujemy pewnie, ale to też jest miejsce takie, gdzie właśnie może dochodzić do różnych sytuacji z innymi członkami rodziny bądź z innymi osobami, które są dla nas ważne. Także ja myślę, że może w tym tygodniu będziecie szli nadal będziecie, słuchajcie, budowali Zobaczcie, czwórka buław, a tu mamy jako energię główną piątkę buław, także słuchajcie, coś chodzi z tą sytuacją taką domową. Sytuacją związaną z waszą stabilnością, sytuacją związaną z waszą stabilnością finansową. O, może tak być, tak to ujmę. Okej, dobra. Zatem, wodniki, jakie będzie wasze wyzwanie? Co jest waszym wyzwaniem na nowy tydzień? Z czym będziecie musieli się zmierzyć? Z czym będziecie musieli się zmierzyć? Wodnik. Trzy miecze. <laughs> Zobaczcie. Słuchajcie, będziecie musieli się zmierzyć i siła, ale macie siłę, dacie radę. Po pierwsze, wodniki, albo będziecie musieli się zmierzyć z jakąś dyskusją, z jakimś lwem, słuchajcie, bądź, słuchajcie, wodniki, coś takiego was zaboli w tym tygodniu, co się zadzieje w świecie. Jakieś wiadomości mogą przyjść ze świata, które, słuchajcie, trafią was prosto w serce, ok? I nie sądzę, że mogą to być dobre wiadomości. To jest jedna sprawa dla jednego wodnika. Słuchajcie, dla <laughs> reszty wodników te trzy miecze mówią o tym, że może, słuchajcie, ktoś nam powie coś, że coś takiego się wydarzy, z czego nie będziemy zadowoleni. Że może ktoś nam powie coś takiego, że pójdzie nam w pięty, bądź do serca, bądź, słuchajcie, piątka buław, że rzeczywiście może ktoś się z nami kłócić, chcieć się wykłócać, wbijać te miecze w nasze serce, wodniki. Tak może być, słuchajcie, ale wy dacie radę, wybronicie się, macie siłę, czyli wszechświat wam sprzyja i wy też w środku, wewnątrz siebie macie siłę, żeby podołać temu wyzwaniu. To też, słuchajcie, trzy miecze mówi o dobrej pracy dziennikarskiej, także może wodnik będzie zajmował się relacjonowaniem jakiejś sytuacji i będziecie, słuchajcie, robić to dobrze, bo to jest dobra, dobra energia na zdawanie relacji i też jest, słuchajcie, to jest dobra energia na komunikowanie się z innymi, ponieważ mamy dobre argumenty i te argumenty trafiają prosto w serce innych osób też, słuchajcie, wodniki. Także to jest taka dobra dyskusja, umiejętność w ogóle prowadzenia dobrej dyskusji i to będzie tym wyzwaniem dla Was. Także podejrzewam, że będzie trzeba zachować zimną krew, ale wy dacie radę tutaj przy tej sile. Dobra, słuchajcie, kochani, dopowiedzmy tą trójkę mieczy, dokładnie co to może znaczyć. Słuchajcie, może tak być, że ktoś, nie wiem, będzie chciał złamać Wam serce w jakiś sposób słowami, ale przy tej sile myślę, że dacie radę i wyjdziecie zwycięską ręką z tej potyczki słownej. <laughs> Dobra, poproszę trzy karty na trójkę mieczy. Wyzwanie. Sprawiedliwość. Wodniki. Sprawiedliwość, mówicie. Szóstka buław.
Król buław i trójka pentakli. Wodniki, może chodzić tutaj po pierwsze o informacje, o informacje dochodzące do Was z jakiegoś urzędu. To może być wymiar sprawiedliwości, może to też być, słuchajcie, osoba, która zajmuje się, która jest jakimś urzędnikiem, która ma ten miecz prawdy i może wie więcej niż Wy. I ma jakąś też władzę też, słuchajcie. Może właśnie przyjdzie informacja od urzędu w sprawie Waszego domu, w sprawie Waszej stabilizacji, w sprawie Waszego planu. I ta informacja, słuchajcie, ja myślę, że ona będzie dobra. Tutaj jest tak, że przy piątce buław na energia główna my w środku nie mamy tej pewności, nie wiemy, czy będzie na nasze, czy nie będzie na nasze. Trójka mieczy, przychodzi wiadomość, która trafia nas prosto w serce i tutaj mamy, zobaczcie, szóstkę mieczy, czyli energię zwycięzcy. Także ja myślę, wodniki, że wy powinniście być zadowoleni z tej informacji. Chodzi tutaj o jakieś wielkie działanie, tutaj chodzi o jakąś wielką akcję, którą wodnik uskuteczniał i czeka na jakieś wiążące wiadomości. I tutaj przy tej sprawiedliwości myślę, że wiadomość przyjdzie i dojdzie do współpracy, dojdzie do kooperacji, dojdzie do podpisania, słuchajcie, umów, umowy, jakiejś ugody powiedzmy, bądź umowy o współpracę. Jest dobrze, jest trójka pentakli tutaj, słuchajcie. Wodniki, jest ok, dacie radę z tym wyzwaniem. Też tak jest, może być, że właśnie Wy już czekacie na tą komunikację, na ten odzew od tego urzędu i właśnie będzie w tym tygodniu, będziecie zadowoleni. Dobra, wodniki, zatem jak Wy sobie z tym wszystkim poradzicie? Jaka jest energia na końcówkę tygodnia? I też, co może być właśnie w Waszych głowach w tym tygodniu? Dobra, poproszę jedną kartę. Super, fajnie, słuchajcie. Papież, a wy dacie radę. <laughs> I as buław jest tak, super. Słuchajcie, kochani. Papież mówi o tradycji, o rodzinie, o tym, że jest porządek jakiś i my musimy, słuchajcie, trzymać się tego porządku. O tradycji, o strukturze, o budowie struktur. Także ja myślę, wodniki, że po pierwsze dacie radę z tym wyzwaniem, cokolwiek wyjdzie w tym tygodniu, jeśli chodzi o sprawy rodzinne, domowe, bądź sprawy takie, słuchajcie, związane z waszym działaniem, wy dacie radę, macie błogosławieństwo tutaj, słuchajcie, papieża na to, żeby iść dalej z waszym planem, który jest dobry. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa jest taka, że zaraz dopowiemy, <laughs> już tasuję talię dopowiadającą.
Ale przy tym papieżu też tak może być, słuchajcie, wodniki, że to jest może do jednej osoby, że może ktoś z Was dostanie zaproszenie na jakąś uroczystość rodzinną, <laughs> na może komunię, może jakieś zaślubiny, coś takiego. Też to może się właśnie zdarzyć i pod koniec tygodnia, słuchajcie, będziecie działać w tym kierunku. Dobra, poproszę trzy karty na papieża. Głupiec, zobaczcie. Pod tym papieżem mieliśmy asa buław, czyli początek, począteczek. A tutaj zobaczcie, mamy głupca, głupiec, czyli nowy etap w waszej sprawie, nowy etap w waszym życiu. Super. Wow, dziesiątka pentakli, słuchajcie, strzał w dziesiątkę, jakieś zakończenie spraw materialnych, dobre zakończenie. Może tak być, że jakiś jeden wodnik czeka na spadek, bądź czeka, słuchajcie, na jakąś kasę należną i ta kasa wam przyjdzie. Bądź, słuchajcie, coś działacie wokół waszej firmy rodzinnej. Dwa miecze i szóstka pentakli po raz drugi. Słuchajcie, jakaś niewiadoma. Zobaczcie, dwa miecze, trzy miecze, cztery buławy, pięć buław, sześć buław było tam. Wszystko jest spójne, krok po kroku. Słuchajcie, w tym tygodniu i przychodzą do Was dobre wiadomości, które rozjaśnią Wam Waszą sytuację. Będziecie wiedzieli, na czym stoicie, jeśli chodzi o Wasze życie rodzinne, Wasze życie też, słuchajcie, zawodowe, bo przy tych pentaklach tutaj mówimy też o życiu zawodowym. Też tak może być, słuchajcie, że dostaniecie awans, bądź prowadzenie jakiegoś nowego projektu w pracy, bądź, słuchajcie, przyjdzie Wam jakieś nowe, fajne zlecenie do roboty i będziecie z tego zadowoleni, staraliście się o to. Generalnie super energia, dacie radę z wyzwaniem, dacie radę w tym tygodniu, mimo iż tutaj, zobaczcie, mam 5 buław jako energię główną. Dobra, wodniki, zatem jaka jest niespodzianka? Jaka jest niespodzianka dla wodnika na nowy tydzień? Niespodzianka dla wodnika na nowy tydzień. A z mieczy jest diagnoza, słuchajcie, diagnoza w punkt, dobry pomysł, dobra inspiracja, która trafia w sedno, fajna, dobra dyskusja, ale też, słuchajcie, prawda. Prawda do Was przychodzi, wodniki. O, dobre rozwiązanie, szóstka mieczy. Wodniki, przychodzi rozwiązanie na Wasz problem w tym tygodniu. To jest ta niespodzianka, nie spodziewacie się tego. <laughs> Ale też może być tak, że będziecie się wybierać jakąś podróż. Pamiętamy przy tej podróży, żeby nie zgubić dokumentów, żeby wiedzieć, dokąd jedziemy, dokąd się wybieramy. I jeszcze przy tym asie <laughs> z mieczy. Jeszcze przy tym asie może tak być, kochani. Czekajcie, jeszcze tutaj muszę zerknąć.
Jeszcze przy tym asie może tak być, że ktoś z Was będzie się upiększał. Nie wiem, będziecie robili sobie jakiś makijaż może permanentny, bądź może ktoś z Was będzie robił sobie tatuaż, bądź może ktoś z Was będzie odwiedzał jakiegoś specjalistę, który tam będzie z igłami, słuchajcie, Wam w jakiś sposób pomagał. To taka dygresja może dla jednego wodnika. Dobra, dopowiedzmy niespodzianeczkę, dopowiedzmy. Paź mieczy, ale jaja. Przychodzi prawda i wodniki, wy z tą prawdą będziecie robić porządki z ludźmi, którzy nie są może wobec was szczerzy. Mogą to być, słuchajcie, ludzie z waszego otoczenia, z waszej rodziny albo z pracy. Będziecie tam robić, słuchajcie, porządki. Jeśli chodzi o znalezienie nowej pracy, widzę dobre wiadomości, słuchajcie, także wykorzystujcie tą energię, bo przychodzą dobre wiadomości. No i dziewiątka mieczy, wisielec, słuchajcie, po czasie niepewności, po czasie czekania, który był Wam dany z góry i też może po czasie braku kontroli, w końcu widzę, wodniki, że tutaj w tej niespodziance macie rozwiązanie. Ten as mieczy przynosi Wam rozwiązanie, przynosi Wam ulgę i będziecie mogli w końcu spać po nocach. <laughs> Co? Przychodzi fajny potencjał do Was. Może wodnik się zastanawiał od dłuższego czasu, żeby coś zacząć, żeby wejść w coś i nie wiem, nie mieliście siły, nie mieliście pomysłów. Merkury był w erce i jakoś nie mogliście iść do przodu. A teraz właśnie widzę, że w tym tygodniu coś takiego się zadzieje, przychodzi rozwiązanie, przychodzi diagnoza, super diagnoza, super rozwiązanie i możecie ruszać do przodu, wodniki. Jest fajnie, jest dobrze. Zatem, wodniki, zobaczmy, jaka jest rada bądź wynik tego czytania dla Was, kochani. Jaka jest rada bądź wynik tego czytania dla wodnika? Wow, dziewiątka pentakli, super. Wodniki, to jest dziewiątka i to jest wynik. Wszystkie kroki, które podejmiecie w tym tygodniu, wodniki, i sposób, w jaki użyjecie wiadomości, które przychodzą do Was w tym tygodniu, może zaważyć na Waszym szczęściu materialnym. I ja myślę, że generalnie wyjdziecie po to szczęście materialne, ale nie tylko po materialne. Słuchajcie, po takie zadowolenie, wszelakie zadowolenie. Dziewiątka pentakli mówi o tym, że widzimy zyski. Widzimy, tutaj jeszcze mamy siódemkę, że widzimy zyski z naszej inwestycji. Czy to jest inwestycja pieniężna, czy to jest inwestycja w związek, w pracę, czy czas w coś wkładamy. Zobaczycie, wodniki, już niedługo rezultaty, jakieś plony, słuchajcie, do Was idą. Przy dziewiątce pentakli pamiętamy, jako rada, żeby nie zapominać o duchowości, wodniki, żeby nie zapominać o medytacji, żeby nie zapominać o tym, żeby mieć kontakt z ziemią, ale generalnie idzie do Was jakieś wielkie szczęście i wielkie zadowolenie. I w ogóle wodniki, może to będzie dla jednego wodnika, myślę, że czeka Was jakiś fajny prezent w tym tygodniu też. To jest taka rada. <laughs> Miejcie oczy i uszy otwarte. Dobra, wodniki, dobry tydzień, mimo wszystko dobry tydzień, coś się dla Was zadzieje, coś się dla Was, coś się spełni, słuchajcie, coś fajnego do Was idzie. Okej, dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa.